Niepojęte sceny pod restauracją. W środku była Katarzyna Cichopek, gdy podjechał Hakiel, szok co stało się potem. Rozstanie Kasi Cichopek i Marcina Hakiela było szczególnie ciężkie dla drugiej z zainteresowanych osób, co było widać po aktywności tancerza w mediach społecznościowych. Choć relacje małżonków od tego czasu na pewno nie są już tak napięte, wciąż wydają się być dosyć chłodne. Marcin Hakiel i Kasia Cichopek unikają się? Dowodzić tej tezie ma sytuacja podpatrzona przez fotoreporterów Faktu. Ci byli świadkami, jak Marcin Hakiel odbierał swoją córkę spod opieki mamy. Rodzice już na samym początku rozstania ustalili bowiem, że dziećmi opiekują się porówno. Każde z nich ma je ze sobą przez cały tydzień. Helena i jej mama były wówczas w restauracji, pod którą Hakiel podjechał samochodem. Nie wszedł jednak do środka, by przywitać się z byłą ukochaną i odebrać dziecko. Poczekał, aż córka wyszła do niego. Cichopek też miała opuścić lokal dopiero po tym, jak samochód tancerza odjechał spod lokalu. Marcin Hakiel i Kasia Cichopek raczej się nie widują. Marcin Hakiel całkiem niedawno udzielał zresztą wywiadu dla magazynu Wprost, w którym tłumaczył, jak wygląda przejmowanie opieki nad dziećmi w ich wypadku. Przyznał wówczas, że faktycznie starają się przy tym na siebie nie wpadać. Zwykle dogadują się tak, że tydzień opieki zaczyna się odebraniem dziecka ze szkoły i kończy zawiezieniem go tam. W ten sposób rodzice nie muszą się w ogóle widzieć. Tancerz wyjawił, że po prostu wolą oszczędzić sobie niepotrzebnych emocji. Marcin Hakiel i Kasia Cichopek na komunii córki. Choć wypowiedź Hakiela i opisana wyżej sytuacja mogą sugerować, że byli ukochani nie potrafią przebywać w swoim otoczeniu, tak mocne stwierdzenie byłoby nieprawdą. Komunia ich córki udowodniła bowiem, że dla dobra dzieci potrafią się zachować. Na tamtej uroczystości wspólnie pozowali do zdjęcia z wystrojoną Heleną, które robił im Maciej Kurzajewski. Tancerz wówczas przedstawił też swoją nową partnerkę. Jak relacjonowali naoczni świadkowie, wszystko miało odbyć się w przyjaznej atmosferze.